Będzie y, szybka porada. W, dziki wujek, dobra rada. Słuchajcie, jak pływacie na jachtach, to y, rozumiem, Henry Lloydy, super ciuszki, fajne rękawiczki, ale ktoś przyjeżdża tylko na parę dni i mówi, kurde, no na bogato, za bardzo na bogato, więc mam taką propozycję. O kurtce zaraz powiem, ale na jachtach jest od groma takich metalowych elementów. Przy temperaturze jeden stopień, dwa stopnie, minus dwa stopnie, rączki szybko grabieją. Jak temu zaradzić, żeby nie wydać od razu tego majątku, a może się potem przyda? Czymś takim. To są akurat rękawiczki w jakimś budowlanym sklepie kupione za pięć złotych. Jeszcze mają nawet fajną taką wyściółką gumowaną, używane, widać, że trochę pociorgane. Skutecznie trzymają, bo do obsługi różnych narzędzi są. Jest w nich cieplej niż yy, gołą ręką, a na maj, czerwiec świat i ludzie wystarczą Wam w zupełności, a jakby niechcący wpadły do wody, nic się strasznego nie dzieje. Nara.